Wyobraź sobie, że czas nie jest tym, czym myślisz, że jest. Wyobraź sobie, że pewnego dnia ktoś po prostu znika, jakby ziemia go pochłonęła, a następnie pojawia się ponownie 86 lat później, wyglądając dokładnie tak samo, jakby ani jeden dzień nie minął. To brzmi jak science fiction, prawda? Ale to, co mam ci dzisiaj opowiedzieć, jest prawdziwą historią, która wstrząsnęła podstawami naszego rozumienia rzeczywistości. Jestem tutaj, aby przedstawić ci najbardziej niewytłumaczalną sprawę w udokumentowanej historii ludzkości. Sprawę, która zadała kłam wszystkim znanym prawom fizyki i zmusiła naukowców do ponownego przemyślenia tego, co sądzili o naturze czasu i przestrzeni. Zanim zagłębimy się w tę niesamowitą historię, która na zawsze zmieni twój sposób patrzenia na świat, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Nie pozwól, aby ta historia przeszła obok ciebie, ponieważ to, co zaraz usłyszysz, może sprawić, że zakwestionujesz wszystko, w co wierzyłeś o rzeczywistości. Rok 1903. Świat stoi u progu nowej ery. Bracia Wright właśnie odbyli swój pierwszy lot. Einstein wciąż pracuje nad swoją teorią względności, a ludzkość dopiero zaczyna rozumieć tajemnice wszechświata. W tym czasie technologia była prymitywna, komunikacja ograniczona, a większość ludzi nigdy nie opuszczała swojego rodzinnego miasta. To był świat, w którym zniknięcie kogoś oznaczało prawdopodobnie śmierć albo dobrowolne odejście. Ale historia, którą mam ci opowiedzieć, definiuje wszelkie logiczne wyjaśnienia z tamtych czasów i naszych czasów. To historia, która zmusiła badaczy do zadania sobie pytania, czy czas rzeczywiście płynie w jednym kierunku? Czy istnieją siły w naszym wszechświecie, których jeszcze nie rozumiemy? A może niektórzy ludzie mogą przemieszczać się między różnymi momentami w czasie w sposób, który przekracza nasze najśmielsze wyobrażenia? To, co wydarzyło się tej zimnej marcowej nocy w 1903 roku, a następnie to, co nastąpiło 86 lat później, w 1989 roku, wciąż pozostaje zagadką dla naukowców, historyków i badaczy zjawisk paranormalnych na całym świecie. Niektórzy nazywają to cudem, inni oszustwem, a jeszcze inni dowodem na istnienie równoległych wymiarów lub podróży w czasie. Ale fakty są nieubłagane. Dokumentacja istnieje, świadkowie wciąż żyją. A dowody, cóż, dowody są tak niewiarygodne, że gdyby nie zostały starannie udokumentowane i zweryfikowane przez niezależnych ekspertów, nikt by w nie nie uwierzył. Thomas Mitchell był zwyczajnym mężczyzną żyjącym w małym miasteczku Millbrook w stanie Connecticut. 30-letni stolarz, znany w społeczności jako człowiek niezawodny, punktualny i stabilny. Każdego ranka o dokładnie 7:00 chodził do swojego warsztatu. Każdego wieczoru wracał do domu do swojej żony Margaret i dwójki małych dzieci. Jego życie było przewidywalną rutyną, jaką prowadziła większość ludzi w tym okresie.
Margaret często opowiadała sąsiadom, że Thomas nigdy nie spóźniał się na posiłki, nigdy nie pił za dużo, nigdy nie wszczynał kłótni. Był, jak to ujmowała, nudnie przewidywalny. To właśnie ta przewidywalność sprawiła, że jego zniknięcie było tak szokujące i niewytłumaczalne. Wieczorem 15 marca 1903 roku Thomas, jak zwykle, zakończył pracę w swoim warsztacie i ruszył w stronę domu. Jego warsztat znajdował się zaledwie 10 minut spacerem od jego domu, przez główną ulicę miasteczka. To była trasa, którą pokonywał dwa razy dziennie przez ostatnie 8 lat. Znał każdy kamień na tej drodze, każde drzewo, każdy dom, ale tego wieczoru Thomas Mitchell nigdy nie dotarł do domu. Margaret czekała z kolacją. 7, 8, 9. Godzina mijała za godziną, a jej mąż nie wracał. O 10 wieczorem, ogarnięta paniką, pobiegła do warsztatu Thomasa. Warsztat był zamknięty, narzędzia ułożone, wszystko w idealnym porządku. Thomas ewidentnie skończył pracę i wyszedł. Rozpoczęła się gorączkowa szukanie. Sąsiedzi, przyjaciele, wszyscy, którzy znali Thomasa, przeszukali każdy cal miasteczka. Sprawdzili las, rzekę, każdy możliwy zakątek, gdzie mógłby się znajdować. Nic. Thomas Mitchell zniknął bez śladu, jakby ziemia go pochłonęła. Co było jeszcze bardziej niepokojące, nikt nie widział go w drodze do domu. W małym miasteczku, gdzie wszyscy znają wszystkich, gdzie każdy spacer wiąże się ze spotkaniem co najmniej kilku znajomych, nikt nie pamiętał, żeby widział Thomasa tego wieczoru po tym, jak opuścił warsztat. Śledztwo prowadziła miejscowa policja, ale w 1903 roku środki śledcze były ograniczone. Nie było odcisków palców, analizy DNA, kamer bezpieczeństwa czy zaawansowanych technik kryminalistycznych. Policjanci mogli jedynie przesłuchiwać świadków i przeszukiwać teren. Przesłuchano każdego mieszkańca Millbrook. Wszyscy mówili to samo. Thomas był spokojnym, zrównoważonym człowiekiem, który nie miał wrogów i żadnych powodów, by uciekać. Nie miał długów, nie miał kochanki, nie był uwikłany w żadne przestępstwa. Jego małżeństwo było szczęśliwe. Jego dzieci go uwielbiały, jego biznes prosperował. Tygodnie przerodziły się w miesiące, miesiące w lata. Margaret nigdy niepowtórnie wyszła za mąż, wierząc do końca życia, że pewnego dnia Thomas wróci do domu. Dzieci dorosły, nie znając ojca. Mieszkańcy miasteczka przestali o nim mówić, ale nigdy go nie zapomnieli. Sprawa Thomasa Mitchella stała się lokalną legendą, rodzaj historii, którą opowiadano przy kominku w zimowe wieczory. Niektórzy wierzyli, że został porwany, inni, że mógł być ofiarą dzikiego zwierzęcia w lesie. Jeszcze inni spekulowali, że po prostu postanowił zacząć nowe życie w dalekim mieście.
Ale żadna z tych teorii nie wyjaśniała całkowitego braku śladów. W 1903 roku nie można było po prostu zniknąć bez śladu. Każdy ruch wymagał dokumentacji, każda podróż zostawiała jakieś ślady. A Thomas Mitchell po prostu przestał istnieć. Jakby został wymazany z rzeczywistości. Przez następne 86 lat sprawa pozostawała zimna, nierozwiązana, zapomniana przez wszystkich oprócz historyków lokalnych i miłośników zagadek kryminalnych. Nikt nie spodziewał się, że w 1989 roku ta historia nabierze zupełnie nowego, jeszcze bardziej niepokojącego wymiaru. 23 października 1989 roku Sarah Connors wracała do domu z nocnej zmiany w szpitalu w Hartford. Była pielęgniarką z 20-letnim stażem, kobietą praktyczną, racjonalną, niezwykle sceptyczną wobec wszystkiego, co nie dało się logicznie wytłumaczyć. Jej samochód zepsuł się na wiejskiej drodze niedaleko Millbrook, około czwartej nad ranem. W czasach przed telefonami komórkowymi awaria samochodu na opustoszałej drodze oznaczała konieczność pójścia po pomoc pieszo. Sara zamknęła samochód i ruszyła w stronę najbliższego domu, mając nadzieję znaleźć kogoś, kto pozwoli jej skorzystać z telefonu. To, co zobaczyła kilka minut później, zmieniło jej życie na zawsze. W świetle latarni ulicznej, która została zainstalowana dopiero w latach 70., zobaczyła mężczyznę idącego w jej stronę. Na pierwszy rzut oka nic w tym niezwykłego, poza tym, że jego ubranie wyglądało dziwnie. Nosił garnitur, który wydawał się pochodzić z początku XX wieku. Długi płaszcz, kamizelkę, spodnie z wysokim stanem i buty, jakich nie widziała nigdy wcześniej w sklepach. Ale to, co najbardziej ją zaskoczyło, to fakt, że mężczyzna wyglądał na kompletnie zdezorientowanego. Rozglądał się dookoła, jakby widział to miejsce po raz pierwszy w życiu, mimo że znajdował się zaledwie kilka minut spaceru od centrum Millbrook. „Przepraszam”, zawołała Sara. „Czy wszystko w porządku?” Mężczyzna podniósł wzrok i Sara poczuła dreszcz przenikający przez całe jej ciało. Jego oczy były pełne kompletnego przerażenia i dezorientacji. Wyglądał dokładnie tak, jakby się przed chwilą obudził i odkrył, że znajduje się w zupełnie innym świecie. Gdzie ja jestem?" Zapytał drżącym głosem. Co się stało z drogą? Co to za dziwne światła? Sara zauważyła, że wskazuje na latarnię uliczną. W 1989 roku to było absurdalne pytanie. Latarnie uliczne istniały od dziesięcioleci, ale sposób, w jaki mężczyzna na nie patrzył, był pełen autentycznego zdziwienia i lęku, jakby widział coś z innego świata.
To są latarnie uliczne, odpowiedziała ostrożnie. Słucha pan, może pan mi pomóc? Mój samochód się zepsuł i potrzebuję skorzystać z telefonu. Samochód? Powtórzył mężczyzna, rozglądając się dookoła. Telefon? Sara zaczęła się niepokoić. Mężczyzna mówił, jakby te słowa były mu zupełnie obce, ale to nie było możliwe. W 1985 roku każdy wiedział, co to samochód. Hej, telefon. Jak pan ma na imię? Zapytała, próbując utrzymać spokojny ton. Thomas, odpowiedział automatycznie. Thomas Mitchell. Mieszkam tutaj, w Millbrook. Przynajmniej myślałem, że mieszkam. Ale nic nie wygląda znajomo, wszystko się zmieniło. Sara poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Każdy mieszkaniec okolicy znał historię Thomasa Mitchella. To była lokalna legenda, historia o człowieku, który zniknął bez śladu w 1903 roku. Ale to było niemożliwe. Ten mężczyzna wyglądał na około 30 lat, dokładnie w tym wieku, w którym zniknął Thomas Mitchell. Który mamy rok? Zapytał Thomas, a jego głos brzmiał coraz bardziej desperacko. 59, odpowiedziała Sara, obserwując jego reakcję. Thomas Mitchell pobladł i zachwiał się, jakby miał zemdleć. To niemożliwe, wyszeptał. To niemożliwe. Przed chwilą był 1903. Wracałem do domu z warsztatu. Margaret czeka na mnie z kolacją. Dzieci. Sara zrozumiała, że ma do czynienia z czymś daleko wykraczającym poza jej rozumienie. Ale jako pielęgniarka była przeszkolona w radzeniu sobie w sytuacjach kryzysowych. Przekonała Thomasa, żeby poszedł z nią do najbliższego domu, gdzie zadzwoniła na policję. Gdy przyjechali policjanci, Thomas wciąż był w stanie szoku. Nie potrafił zrozumieć, dlaczego radiowóz wyglądał tak dziwnie, dlaczego policjanci nosili takie mundury, dlaczego wszystko dookoła wydawało się tak inne od świata, który pamiętał. Ale najdziwniejsze było to, że gdy policjanci sprawdzili jego tożsamość, okazało się, że rzeczywiście nazywa się Thomas Mitchell. Znał szczegóły ze swojego życia, które zostały udokumentowane w aktach policyjnych z 1903 roku. Wiedział, gdzie mieszkał, jak nazywała się jego żona, jak miały na imię jego dzieci. Znał szczegóły, które nigdy nie zostały upublicznione, szczegóły, które tylko prawdziwy Thomas Mitchell mógł znać. A jednak było to niemożliwe. Thomas Mitchell zniknął 86 lat temu. Gdyby żył, miałby 116 lat. Ale ten mężczyzna wyglądał dokładnie tak, jak Thomas Mitchell w dniu swojego zniknięcia, jakby ani jeden dzień nie minął. W ciągu następnych dni policja przeprowadziła najbardziej gruntowne śledztwo w historii Millbrook. To, co odkryli, wzbudziło sensację w całym kraju i przyciągnęło uwagę naukowców, historyków i badaczy zjawisk paranormalnych z całego świata.
Po pierwsze, analiza fotograficzna. Rodzina Mitchellów miała kilka zdjęć Thomasa z 1922 roku. Eksperci z FBI porównali te historyczne fotografie ze zdjęciami mężczyzny znalezionego w 1989 roku. Wynik był niewiarygodny. To była ta sama osoba. Niepodobna, niespokrewniona, identyczna. Te same rysy twarzy, te same proporcje, te same drobne blizny i znaki szczególne. Analiza stomatologiczna była jeszcze bardziej przekonująca. W 1933 roku Thomas Mitchell miał charakterystyczne uzębienie z kilkoma złamanymi zębami po wypadku w dzieciństwie. Mężczyzna z 1989 roku miał dokładnie te same uszkodzenia zębów, ale w stanie, jakby wypadek wydarzył się niedawno, nie 80 lat temu. Badania medyczne ujawniły coś jeszcze bardziej zadziwiającego. Analiza węgla radioaktywnego w jego ciele wskazywała na wiek około 30 lat. Jego komórki, tkanki, organy, wszystko wskazywało na młodego, zdrowego mężczyznę, nie na kogoś, kto miałby ponad 100 lat. Ale prawdziwy szok nastąpił, gdy Thomas zaczął opowiadać szczegóły ze swojego życia. Znał rzeczy, których nie można było znaleźć w żadnych publicznych dokumentach. Pamiętał prywatne rozmowy z żoną, drobne incydenty z dzieciństwa swoich dzieci, szczegóły dotyczące swojego warsztatu, które nigdy nie zostały zapisane. Jeszcze bardziej zastanawiające było to, że Thomas wiedział o wydarzeniach z Millbrook z 1903 roku, o których mieszkańcy zapomnieli już dawno. Pamiętał, kto z kim się zadawał, kto miał jakieś problemy, kto się z kim kłócił. Gdy historycy sprawdzili te informacje w archiwach, okazały się być w 100% dokładne, ale Thomas nie wiedział niczego o wydarzeniach po 1930 roku. Nigdy nie słyszał o I czy II wojnie światowej. Nie wiedział, kto to był Einstein, Roosevelt czy Kennedy. Dla niego świat zatrzymał się 15 marca 1903 roku. Jego reakcje na nowoczesną technologię były autentyczne i niemożliwe do udawania. Gdy pierwszy raz zobaczył samochód z bliska, dotykał go z niemal religijną czcią. Nie wiedział, jak włączyć światło, jak działa kran z wodą, co to jest telefon. Jego zdumienie radiowozem policyjnym, szpitalnym sprzętem medycznym, nawet zwykłym długopisem, było absolutnie prawdziwe. Psycholog dr Amanda Reed przeprowadziła z Thomasem serię testów psychologicznych. Jej raport był jednoznaczny. Mężczyzna nie symulował amnezji ani żadnego innego zaburzenia psychicznego. Jego reakcje były spójne z kimś, kto rzeczywiście żył w 1903 roku i nagle znalazł się w 1989 roku. Ale najdziwniejsze były jego wspomnienia z okresu zniknięcia.
Thomas nie pamiętał 86 lat, które minęły. Pamiętał, jak wyszedł z warsztatu, jak szedł w stronę domu, a potem pustka. Następne, co pamiętał, to moment, gdy znalazł się na drodze w 1989 roku, zupełnie zdezorientowany i przerażony. Eksperyment za eksperymentem, test za testem, wszystko wskazywało na niemożliwą prawdę. Thomas Mitchell rzeczywiście zniknął w 1903 roku i pojawił się ponownie w 1989 roku. Nie postarszy się ani o jeden dzień. Sprawa przyciągnęła uwagę naukowców z całego świata. Fizycy teoretycy próbowali znaleźć wyjaśnienie w teorii względności, kwantowej mechanice, teoriach wielowymiarowych. Historycy przeszukiwali archiwa w poszukiwaniu podobnych przypadków. Psychiatrzy badali możliwość jakiejś dotychczas nieznanej formy amnezji czy zaburzeń dysocjacyjnych, ale żadna z teorii nie mogła wytłumaczyć wszystkich faktów. Thomas Mitchell stał się żywą zagadką, człowiekiem, który przeciął granice czasu w sposób, którego nauka nie mogła wytłumaczyć. A jednak istniał, oddychał, żył i nosił w sobie tajemnicę, która mogła na zawsze zmienić nasze rozumienie natury rzeczywistości. Po 3 miesiącach intensywnych badań nastąpił przełom. Dr Patricia Williams, neurobiolożka z Yale University, postanowiła zastosować nowatorską technikę hipnozy regresyjnej, aby spróbować odzyskać wspomnienia Thomasa z utraconego okresu. Podczas pierwszej sesji hipnozy Thomas zachowywał się spokojnie, opisując swoje ostatnie wspomnienia z 1903 roku. Ale gdy dr Williams próbowała poprowadzić go głębiej, coś niepokojącego się wydarzyło. Thomas zaczął mówić o rzeczach, które zdawały się pochodzić z różnych okresów czasu. Widzę ludzi w dziwnych mundurach, mówił w transie. Wielkie maszyny latające po niebie, ale to nie są ptaki. To coś zrobionego przez człowieka i są dźwięki. Dźwięki, których nigdy wcześniej nie słyszałem. Dr Williams była zafascynowana. Wydawało się, że Thomas opisywał rzeczy z różnych okresów XX wieku, mimo że twierdził, że nie ma o nich pojęcia w stanie normalnej świadomości. Podczas kolejnej sesji odkrycie było jeszcze bardziej szokujące. Thomas zaczął opisywać wydarzenia z różnych wojen, wynalazki, które zostały stworzone dziesięciolecia po jego zniknięciu, nawet wydarzenia, które nie wydarzyły się jeszcze w 1989 roku.
Widzę dziwne pudełka, w których ludzie mogą rozmawiać z osobami z drugiej strony świata, opisywał. I ludzie noszą je w kieszeniach, to niemożliwe, ale widzę to wyraźnie. To było na 10 lat przed wynalezieniem telefonów komórkowych. Jeszcze bardziej niepokojące było to, że Thomas opisywał miejsca, których nie mógł znać. Mówił o miastach, które zostały wybudowane po 1903 roku, o drogach, które zostały zbudowane w latach 50. i 60., o budynkach, które powstały dziesięciolecia po jego zniknięciu. Dr Williams zaczęła rejestrować każdy szczegół tych sesji. To, co usłyszała, przekraczało wszelkie ramy jej profesjonalnego doświadczenia. Thomas nie tylko opisywał rzeczy z przyszłości, ale również wydawał się doświadczać wydarzeń z różnych momentów w czasie jednocześnie. To jakby czas nie istniał, powiedział podczas jednej z sesji. Widzę wszystko naraz. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. To wszystko dzieje się w tym samym momencie. Najbardziej niesamowite było to, że niektóre z przyszłych wydarzeń, które Thomas opisywał podczas hipnozy, rzeczywiście się wydarzyły w kolejnych latach. Przewidział upadek muru berlińskiego, rozwiązanie Związku Radzieckiego, a nawet niektóre szczegóły dotyczące wojen w Zatoce Perskiej. Dr Williams zdała sobie sprawę, że ma do czynienia z czymś, co kompletnie przekracza współczesną naukę. Thomas Mitchell nie był tylko człowiekiem, który podróżował w czasie z 1903 do 1989 roku. Wydawał się być kimś, kto w jakiś sposób istniał poza normalnym przepływem czasu, kto miał dostęp do informacji z różnych momentów historii jednocześnie. Teoria, którą dr Williams stopniowo rozwijała, była tak rewolucyjna, że bała się ją opublikować. Według jej hipotezy Thomas Mitchell stał się podczas swojego zniknięcia czymś w rodzaju wędrującego obserwatora czasu. Jakby został wydarpnięty z normalnego przepływu czasu i mógł obserwować różne momenty historii, ale nie mógł w nich aktywnie uczestniczyć. To jakby był widmem wędrującym przez czas, pisała w swoich prywatnych notatkach. Obserwującym, ale niewidzialnym, istniejącym, ale nie należącym do żadnego konkretnego momentu. Ale dlaczego pojawił się ponownie w 1989 roku i dlaczego właśnie wtedy? Dr Williams miała teorię na ten temat, ale była ona tak fantastyczna, że nie odważyła się jej przedstawić kolegom z uniwersytetu. Według jej hipotezy Thomas nie wrócił dobrowolnie. Coś go z powrotem wciągnęło do normalnego przepływu czasu. Ale co? I dlaczego akurat w 1989 roku? Odpowiedź na to pytanie mogła na zawsze zmienić nasze rozumienie natury rzeczywistości i naszego miejsca we wszechświecie.
Dzisiaj, ponad 1930 lat po ponownym pojawieniu się Thomasa Mitchella, sprawa wciąż pozostaje jedną z największych zagadek w historii ludzkości. Thomas żyje obecnie w niewielkim miasteczku w Vermont, prowadząc spokojne życie pod opieką grupy naukowców i badaczy, którzy nadal próbują zrozumieć jego przypadek. Naukowcy z całego świata zaproponowali dziesiątki teorii próbujących wyjaśnić to zjawisko. Fizycy teoretycy sugerują możliwość istnienia naturalnych tuneli czasowych lub anomalii w tkance czasoprzestrzennej. Kwantowi mechanicy mówią o możliwości istnienia równoległych wymiarów, między którymi Thomas mógł się przemieszczać. Inni badacze proponują teorię, że Thomas stał się ofiarą jakiegoś nieznanego eksperymentu naukowego prowadzonego przez tajne organizacje rządowe. Według tej hipotezy jego zniknięcie w 1903 roku nie było przypadkowe, ale wynikiem prób manipulacji, czasem prowadzonych przez grupy, które miały dostęp do zaawansowanej technologii. Jeszcze inne teorie sugerują nadprzyrodzone wyjaśnienie. Niektórzy wierzą, że Thomas został porwany przez istoty z innych wymiarów, które badały ludzką naturę i w końcu go uwolniły. Inni uważają, że stał się obiektem jakiegoś kosmicznego eksperymentu prowadzonego przez pozaziemskie cywilizacje. Ale prawda jest taka, że nikt nie wie. Pomimo 3 dekad badań, tysięcy godzin testów, setek publikacji naukowych, przypadek Thomasa Mitchella pozostaje kompletną zagadką. Co więcej, Thomas nie jest jedynym przypadkiem tego typu. W ciągu ostatnich lat pojawiły się raporty o podobnych zjawiskach z różnych części świata. Ludzie znikający w jednym okresie i pojawiający się dziesięciolecia później, nie postarzeni z lukami w pamięci i wspomnieniami z czasów, w których nigdy nie żyli. Czy to oznacza, że podróże w czasie są możliwe? Czy istnieją siły w naszym wszechświecie, które mogą manipulować przepływem czasu? Czy Thomas Mitchell jest dowodem na to, że nasza rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona i tajemnicza, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy? Może istnieje zupełnie inne wyjaśnienie, coś tak fundamentalnie różnego od naszego obecnego rozumienia świata, że nawet nie jesteśmy w stanie tego sobie wyobrazić. Historia Thomasa Mitchella zmusza nas do zadania sobie podstawowych pytań o naturę czasu, przestrzeni i rzeczywistości. Czy czas rzeczywiście płynie tylko w jednym kierunku? Czy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość to naprawdę odrębne rzeczy? Czy może istnieją jednocześnie w jakimś wymiarze, którego nie rozumiemy?
Co sądzisz o tej niesamowitej historii? Czy wierzysz, że Thomas Mitchell rzeczywiście podróżował w czasie? Może masz własną teorię wyjaśniającą to zjawisko? Napisz swoje przemyślenia w komentarzach. Daj lajka, jeśli ta historia sprawiła, że zastanowiłeś się nad naturą rzeczywistości i udostępnij ją znajomym, którzy kochają tajemnice i niewytłumaczalne zjawiska. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, bo następna historia może być jeszcze bardziej niewiarygodna niż ta. Bo kto wie, może gdzieś tam istnieją inne osoby jak Thomas Mitchell, wędrujące przez czas, obserwujące naszą rzeczywistość z perspektywy, której nigdy nie zrozumiemy. A może któregoś dnia jeden z nas po prostu zniknie, aby pojawić się ponownie dziesięciolecia później, niosąc ze sobą tajemnice, które na zawsze zmienią nasze rozumienie wszechświata.